Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. To już będzie czterdziesty czwarty, czterdziesty czwarty odcinek od momentu, kiedy założyłem kanał, do którego serdecznie też zachęcam, polecam. Jeżeli oczywiście jesteś osobą, która jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, no to mm, zrób to, ponieważ będziesz w stanie otrzymywać, wiadomo, wszystkie filmiki na bieżąco i jest tam też po prawej stronie taki dzwoneczek. Można kliknąć i miłej zabawy życzę. A przede wszystkim nauki, bo tym się tutaj zajmujemy. Dzisiaj opowiemy sobie o różnicy, jaka występuje między uh, there, czyli mamy ją tutaj, um, mamy też it is uh, i they are i here is an apple, czyli mamy here. Um, po kolei. Zatem um, jeżeli mamy zdanie typu jest sytuacja, która jest głupia, to oznacza, że jest sytuacja, czyli jest gdzieś tam jakaś sytuacja, jest jakiś dokument, który należy podpisać, jest jakiś, nie wiem, jakaś osoba, która potrzebuje waszej pomocy, czy coś takiego. Więc gdzieś tam mieści się coś. I wtedy stosujemy właśnie to, to słowo there. Wygląda to w ten sposób. There is a situation which is stupid. Czyli po prostu jest sytuacja, która jest głupia. Głupie. To jest głupie, czyli w tym momencie mówimy it's stupid. Jeżeli chcielibyśmy zastosować there, no to jak widzicie już nie możemy, ponieważ to jest zabronione i to nie jest angielski. Jeżeli mówimy there is nice, no to tego nie powiemy, bo to, to nam nie zagra. Jeżeli powiemy there is stupid, czyli jakby mm, wprowadzając tutaj przymiotniki po tym there is, czy też there are, nie będzie to miało najmniejszego sensu. Później mamy jest gdzieś tam, czyli oczywiście to jest nawiązanie do tego pierwszego zdania, jest gdzieś tam głupia sytuacja, która jest głupia. Czyli there is a stupid situation which is stupid, czyli jak widzicie tutaj warto zwrócić uwagę na to, że jeżeli mamy there is a stupid, to takie coś nie przejdzie, ponieważ brakuje nam tutaj czegoś, prawda? Musielibyśmy zastosować właśnie jakiś rzeczownik, czyli po przymiotniku zawsze musi być ten y, rzeczownik. Po przymiotniku rzeczownik, chyba dobrze powiedziałem. I teraz which is stupid, czyli po prostu mamy jest, y, jest jakaś tam głupia sytuacja, która jest po prostu głupia. Oczywiście jak ubierzemy sobie te proste, banalne zdania w takie, w takie bardziej skomplikowane, podrzucimy inne rzeczowniki, inne przymiotniki, wyjdzie nam dokładnie to samo, ponieważ tak jak zawsze powtarzam, angielski jest bardzo schematyczny w przeciwieństwie do języka polskiego.
E, następna rzecz y, to oczywiście też możemy powiedzieć it's a stupid situation, czyli to jest głupia sytuacja. Czyli nie mo- możemy powiedzieć również there is a stupid situation, czyli gdzieś tam jest, ale it's a stupid situation, czyli to jest, czyli y, jakby określamy, że to jest akurat, ta sytuacja jest głupia, beznadziejna. Natomiast gdybyśmy powiedzieli there is a stupid situation, to oznacza, że gdzieś tam daleko albo gdzieś tam ktoś mówi o tej sytuacji i tak dalej. Zrobiłem tutaj poniżej właśnie taki alternatywny przykład, właściwie e, jeden. Mamy tak, jest praca, która jest fajna, czyli byśmy powiedzieli there is a job which is nice. Właściwie dwa. There is a job which is nice, czyli oznacza, że gdzieś tam jest jakaś praca, która jest fajna. Gdybyśmy chcieli powiedzieć na przykład it's a nice job which is nice, to oznaczałoby, że to jest fajna praca, która jest fajna. To jest fajna praca oznacza, że, czyli jak napiszę sobie na przykład it's a nice job, to to też jest ok, tylko że to jest jakby, my mówimy po prostu, czyli to jest fajna praca, a nie, że gdzieś tam jest jakaś fajna praca. E, czyli jest gdzieś tam temat, y, y, który chciałbym z tobą omówić, czyli na przykład there is a topic e, I want to discuss with you, powiedzmy. Czyli jest jakiś temat, który chciałbym. Brzmi to bardzo ładnie, natomiast jest to bardzo schematyczne, ponieważ mamy I want to i wiadomo discuss with you. Mm. Następne zdanie mamy: jest osoba, która jest okropna, czyli e, there is a person who albo that is awful. Oczywiście tutaj też tego nie napisałem. E, I e, mamy tutaj nice i oczywiście możemy sobie napisać też, nie, przepraszam, nie tutaj, to przez ten telefon, which e, i that. Czyli od razu o tym mówię, że that i są wymienne. E, czyli jeżeli mówimy o rzeczownikach, to that i which jest ok. Natomiast jeżeli mówimy o osobach, to wtedy musi być albo who, albo that. Czyli wychodzi na to, że nasze that jest po prostu e, uniwersalne. Czyli that jest uniwersalne, to jeszcze taka szybka powtórka. E, it's nice oznacza, że to jest fajne, czyli tak, możemy powiedzieć it's a nice job, czyli to jest fajna praca, it's a nice job, ale gdybyśmy chcieli powiedzieć, to jest y, okropna osoba, powiemy it's an awful person. E, I w tym momencie tutaj mamy, mm, nie tak, it's a nice job. Oczywiście to, co zrobiłem, też jest możliwe, ale na razie zostawimy it's a nice job, it's an awful person, czyli wiadomo, przypominam, że samogłoski przed samo, y, spółgłoskami, które słyszymy, i tak samo tutaj samogłoski, e, przepraszam, e, tutaj mamy spółgłoski, a tutaj mamy samogłoski, ale musimy je słyszeć, a nie widzieć tak jak tutaj, czyli awful Jest ok, ale gdybyśmy mieli, no to jest niesamowite. Ale gdybyśmy mieli na przykład e, samogłoskę typu e, mm, e, na przykład hour, no to wiadomo, że wtedy jest an hour. No i to jest chyba jasne. Czyli an hour, a y, samogłoska. I tak właśnie rozpoznajemy, czyli patrzymy sobie właśnie przez te spółgłoski, samogłoski. W ten sposób też warto tutaj wskazać, że y, tak rozpoznajemy rzeczowniki. Czyli it's nice to jest fajne, ale jeżeli chcemy rzeczownik, to wtedy it's a nice job i wtedy brzmi to fajnie. Oczywiście to też nie jest konieczne, no bo wiadomo, jak się uczymy, to możemy sobie to pominąć. Nie będzie to ekstremalnie złe. No i teraz tutaj y, ostatnia rzecz, y, czyli warto tutaj też wspomnieć o tym, że jeżeli mamy there is i there are, to to jest liczba pojedyncza, to jest liczba mnoga. Jeżeli mamy it is, to oznacza, że to jest liczba pojedyncza, ale zobaczcie, że tutaj they are już się inaczej zmienia, czyli it is to jest fajne, ale jeżeli one są fajne, no to they are. I tu jest niesamowity przeskok, jakby e, porównując to i to. Jest też coś takiego jak here, natomiast to jest bardzo rzadko używane przez native'a, praktycznie ja bym powiedział w ogóle. E, Jeżeli ktoś wam chce powiedzieć, że na przykład o, tutaj jest powiedzmy jakiś tam wykaz, czy jakieś potwierdzenie, czy cokolwiek i należy to podpisać, czy należy to wydrukować, czy coś tego typu, to właśnie wtedy oni użyją here, czyli here is an, a document powiedzmy, czyli tutaj jest jakiś tam dokument which you have to sign, czyli który musisz na przykład, nie wiem, tam podpisać powiedzmy. No i w liczbie mnogiej oczywiście here are apples. I to jest wszystko. I trzecia rzecz, i już obiecuję ostatnia, nie wolno mieszać tego z this, that, these, those, czyli tutaj w prawym górnym rogu tego nie mieszamy. To jest wszystko na dziś. Bardzo dziękuję i słyszymy się następnym razem. Dzięki, trzymajcie się, hej!